Cześć, z tej strony Claoodia. Dzisiaj chcę pokazać, jak wykonać dzwoneczek z papierowej wikliny. Do jego wykonania będziemy potrzebować rurki z papierowej wikliny, pistolet z klejem na gorąco, sznurek lub wstążkę, nożyczki, kulkę lub koralik, który będzie sercem naszego dzwonka i ozdoby. Aby wykonać większy dzwoneczek, taki jak ten, będziemy na początku potrzebowali 6 rurek osnowy. Żeby wykonać taki mniejszy dzwoneczek, potrzebujemy tylko 4 rurki osnowy na początek. Do wyplatania dzwoneczka nie używam żadnej formy i w trakcie jego wyplatania nadaję mu kształt. Na początku potrzebujemy 6 rurek osnowy, o których mówiłam wcześniej. Dzielimy je sobie po dwie i krzyżujemy na środku. W taki sposób. Dokładamy kolejną rurkę. Zginamy ją na pół. Zahaczamy o dwie rurki i zaczynamy wyplatać splotem ósemkowym, na razie plotąc po dwie rurki przez 3 oploty. Po trzykrotnym opleceniu podwójnych rurek rozdzielam je na dwie i oplatam pojedynczo. Końcówki rurek przyklejam do dzwoneczka klejem na gorąco. Kiedy dzwoneczek jest wypleciony, pozostaje go zakończyć. Ja zakończę go łańcuszkiem. Pierwszą rurkę zaplatam za drugą i zaginam w dół. I tak samo postępuję z każdą kolejną. Rurkę zaginam z tyłu za kolejną i zaginam w dół. Następnie każdą rurkę zaginam od dołu za kolejną i do góry. Rurkę przekładam od dołu, zaginam do góry.
Każdą pionową rurkę przekładam do oczka z przodu i przeciągam do środka. Pionową rurkę przekładam do oczka z przodu i do środka. I tak samo postępuję z każdą kolejną rurką. Wszystkie wystające rurki w środku możemy teraz poprzecinać. Jeżeli chcemy, wystające rurki w środku możemy podkleić do całości klejem na gorąco. Nasz dzwoneczek jest gotowy i teraz wystarczy go tylko dowolnie przyozdobić. Z tasiemki lub sznurka można zrobić zawieszkę do dzwoneczka. Żeby wykonać serce do mojego dzwonka, przycinam odpowiednią ilość wstążki. Na jej końcu za pomocą kleju na gorąco przyklejam koralik lub kuleczkę i całość przyklejam do środka dzwonka. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi filmikami. Zapraszam na mojego bloga, gdzie znajdziecie wszystkie wykonane przeze mnie prace. Możecie też śledzić mnie na Facebooku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia niedługo.